Witam w kopalni srebra w Polsce. Dzisiaj zjedziemy sobie windą na poziom 30-25 cm. Mam już tutaj przygotowaną linę. Schodzimy, schodzimy, schodzimy coraz, coraz niżej i już tu widzę. Jest pierwsze srebro, ale tam są niżej, jak jeszcze zjedziemy 5 centymetrów dosłownie niżej, to tam jest coś niesamowitego. Dobra, to trzeba wziąć. Zabieram to srebro, żeby mnie potem skarbówka nie goniła. Zjeżdżamy dalej. Du. Jest, patrzcie, to jest okaz. To jest cała sztabka srebra. Cały głaz, patrzcie. Patrzcie, co to jest. Patrzcie. No. To też zabieram. Tylko że tu jakiś ciągnik będę, jakiś wysięgnik potrzebował. Ja to później zabiorę. Ja to później zabiorę, ja tego nie dam. No. Ale, no, dobra, bo ja się teraz muszę wyciągnąć. Ty, na powierzchnię. No. I już jesteśmy. Dobra, ja lecę, bo to tak jak mówię, no ja muszę... No skarbówka nie może o tym wiedzieć. Na razie.